Cześć, witam Was. Kolejna akcja, w której możemy odebrać darmowe tokeny z internetu. Czy będą coś warte? Nie wiem, natomiast ja decyduję się odebrać, tylko od razu zaznaczam, pamiętajcie, korzystajcie tylko i wyłącznie z portfela, który macie przeznaczony do airdropu, bo właśnie tutaj musimy podłączyć nasz portfel do jakiejś strony, musimy również podać nasz adres portfela, aby takie tokeny otrzymać w tej akcji. No i ja jeszcze tutaj Wam powiem, użyłem sobie dodatkowego konta na Twitterze, aby odebrać te tokeny. Od razu zaznaczam jednocześnie, że nie rekomenduję kupna tych tokenów, tylko i wyłącznie skupiamy się na tym, aby odebrać darmowe tokeny i jeżeli na tym zarobimy fajnie, powiększymy nasz portfel, można powiedzieć, z darmowych akcji w internecie, zwiększymy ilość pieniędzy, która się tam gromadzi. Jeżeli się nie uda, no to tylko i wyłącznie stracimy kilka minut naszego cennego czasu. Zapraszam do oglądania. Witam Was na kanale Krypto Podróże, mam na imię Dominik i w tym nagraniu pokażę Wam, jak odebrać darmowe tokeny z internetu. Czy na tym zarobimy, tak jak mówię, nie wiem, ale ja próbuję. Jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy, rozmawiamy tutaj o kryptowalutach, o pieniądzach, o podróżach, więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie kliknij subskrypcję oraz dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych nagrań w przyszłości. Z tego miejsca przypominam, pamiętaj, to nagranie to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym, ok? Jeżeli się z tym zgadzasz, zostaw łapkę w górę i zaczynamy. Dobra, i w pierwszej kolejności klikamy sobie w link, który znajduje się pod tym nagraniem. Otworzy Wam się oczywiście na Telegramie MetaWar Airdrop Bot. Klikamy Start. Dołączamy do jednej z tych grup. Ta pierwsza i druga już jest zajęta w całości, a więc musimy wybrać trzecią. Join. Wracamy. Subskrybujemy kanał. Teraz ten. Musimy zostawić komentarz w tej grupie. Zrobione. I klikamy Done. Klikamy Next. I teraz kilka zadań na Twitterze. Klikamy w tym miejscu. Otworzy nam się Twitter. Klikamy obserwuj. Teraz musimy podać dalej przypiętą wiadomość, czyli to jest ta wiadomość, oraz zostawić serduszko i oznaczyć trzy osoby. Zrobione. Klikamy tweetnij. Jak widzicie, robię to na zapasowym koncie na Twitterze, które mam przeznaczone tylko i wyłącznie do takiej akcji, do tego typu airdropów. No i co robimy? Klikamy w tym miejscu, kopiuj link do tweeta, otwieramy Telegram, bo za chwilę będzie nam to potrzebne. Klikamy sobie teraz w tym miejscu. Otworzy nam się kolejna strona. Podłączamy sobie portfel, tylko pamiętajcie, portfel przeznaczony tylko i wyłącznie do airdropów, nie trzymamy tam żadnych wartościowych tokenów. Connect. No i teraz dodajemy ten token do ulubionych. Zrobione, gwiazdka podświetlona. Możemy wrócić na nasz Telegram. No i teraz jak już mamy to zrobione, wklejamy skopiowany link z Twittera, czyli kopiuj link do tweeta i wklejamy w tym miejscu. Teraz wklejamy adres portfela, który podłączyliśmy tutaj na tej stronie i dodaliśmy do ulubionych właśnie ten token. Wklejamy. No i tak naprawdę to już wszystko. Powinniśmy dostać na nasz portfel te tokeny w momencie, kiedy klikniemy tutaj Withdraw. Withdraw można klikać raz dziennie, więc jeżeli będziecie przykładowo pokazywać tą opcję innym osobom, no to jeżeli nazbieracie jakieś tokeny, to raz dziennie można je tutaj wybierać. Można sprawdzić również swój balans, macie też swój link polecający, a jeżeli szukacie adres kontraktu, aby dodać sobie ten token do portfela, klikacie sobie tutaj w tym miejscu, otwieracie portfel, zjeżdżamy w dół, klikamy import, Wklejamy w tym miejscu skopiowany adres. MetaWAR się nam tutaj powinien pojawić 18, add, import. No i ten token mamy już dodany. Jak wybierzemy sobie nasze tokeny, które dostaliśmy, klikając withdraw, one pojawią się tutaj na tym portfelu. Także to tyle w tym nagraniu. Mam nadzieję, że uda nam się na tym zarobić. Jeżeli nie, nic na tym nie tracimy. Powtarzam raz jeszcze, pamiętajcie o tym, aby nie kupować tych tokenów. Ja przynajmniej tego nie rekomenduję. Chodzi tylko i wyłącznie o to, aby te tokeny odebrać. Jeżeli faktycznie udaje się sprzedać po tej cenie, co tutaj mówią, no to będzie to troszkę kasy do naszego budżetu, który gromadzimy właśnie w darmowych akcjach w internecie.